Hej, cześć, siemanko, witajcie serdecznie, jestem Meteor555, to jest kolejny odcinek z Astroneer. I w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, wybierzemy się do jaskiń, słuchajcie, a dlatego, że słuchajcie, z kilku powodów. Oczywiście pójdziemy po tą rafinerię całą, ale no chciałbym najpierw zaprezentować wam kilka rzeczy, bo kilka rzeczy już, no, kilka, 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 powtarzam się, bo chciałbym generalnie, słuchajcie, zrobić jeszcze kilka na pewno bardzo ważnych rzeczy. Między innymi, jak możecie zauważyć, tutaj zbudowałem sobie tą platformę wniosków EXO, to jest, szczerze, wydaje mi się, że to jest coś takiego, w cudzysłowie, Battle Pass, tylko że wiecie, to jest takie, no niepłatne i tak dalej, bo tutaj trzeba zbierać te wszystkie rzeczy z dyni i tak dalej. No, wydaje mi się, że to o to chodzi, bo widzicie, tutaj trzeba wszystkie te różne zebrać substancje z dyni i dzisiaj sobie tą rafinerię sprowadzę, ale to nie wiem, czy będę tego potrzebował, czy nie. Po prostu sobie ją tu przyniesiemy, nie? Bo zbudowałem sobie tutaj platformę właśnie specjalnie na to. I poza tym skoczymy do kopalni. Ja to dlatego, że chciałem odblokować, już wam pokazuję. Jest, platformę handlową chciałem odblokować, bo platforma handlowa generalnie myślę, że może mi się bardzo przydać, słuchajcie. Ale też wielka rozdrabniarka, to może być dość istotna sprawa. I nie wiem, czy nie będę, słuchajcie, też robił niedługo jakiegoś miejsca, które będzie mi cały czas produkowało energię, bo to może być dość kłopotliwa sprawa, nie? Więc myślę, że to jest dość, dość ważna rzecz do zrobienia. Więc myślę, że zrobię sobie też taką miejscówkę, w której na przykład dajmy na to damy dużo turbin wiatrowych, które będą mi cały czas będą mogły produkować energię, prawda? Ale dobra, do rzeczy. Idziemy po tą rafinerię teraz, słuchajcie. I później, słuchajcie, lecimy sobie do kopalni, więc na początek to i później kopalnia. No właśnie, tutaj jest ta turbina wiatrowa cała, więc te turbiny wiatrowe, słuchajcie, mogłyby się dobrze nadać do produkcji energii. I myślę, że właśnie to sobie ogarnę też. No ale to wszystko będę robił poza odcinkami, myślę już, nie? Takie pierdoły to poza odcinkami właśnie. Platforma handlowa oczywiście może się przydać do wymiany na inne surowce, słuchajcie. Kurde, wpadłem. Wiecie, w sensie, żeby wymieniać się generalnie z innymi wymieniać się surowcami, właściwie nie wiem z czym, to jest chyba po prostu komputerowo tworzone, nie? Że dajesz jakiś surowiec i przysyłają ci drugi, nie? Więc to jest całkiem fajna rzecz. A tak serio to nie wiem, kto przysyła, można by jakieś teorie robić i tak dalej, ale no wiecie, ja nie jestem dobry od teorii. Generalnie tak, mam w tej chwili ile bajtów? 1863, no to jeszcze trochę ludzie będziemy mogli to odblokować niedługo już. Ja sobie pozwolę dać to nie tu. Duża turbina wiatrowa. To może być dobre, ludzie. Tylko to jest bardzo drogie. Stop aluminium w ogóle, ludzie. Patrzcie, jakie tu są ceny. Komora badawcza. W ogóle jest, wiem, że jeszcze jest wirówka ziemna. Ło, laboratorium chemiczne. To jest dość istotna sprawa, ludzie. Jak się robi szkło właściwie? Nie wiem, a wiecie co? Nie, na razie tego nie kupuję. Poczekam na platformę handlową, na spokojnie. Nie wiem, kurczę, z czego się szkło robi, ale obstawiam, że można robić szkło z nie wiem czego. Nie, nie będę teraz wam gdybał, bo nie mam pojęcia, ludzie, po prostu. Więc nie będę żadnych teorii miał.
Tworzył i tak dalej. Dobra. Chodźmy dalej, ludzie, chodźmy dalej. I już będziemy zaraz na miejscu, myślę. No, troszkę tutaj trzeba biec, nie? Żeby tu dojść. Dobra. I jest nasza rafineria. No i biegniemy, ludzie. Znaczy, no nie biegniemy w sumie. Wiecie, jak to trzeba robić? Halo, mogę? O tak. O, to potrwa, ludzie, powiem wam. Halo, mogę to podnieść? Ten dźwięk jest śmieszny. Wiecie, to jest w cholerę nudne, powiem wam. I nie wiem, czy nie zrobimy sobie jakiegoś cięcia teraz, bo no sami widzicie. Sami widzicie, to jeszcze musi stanąć w miejscu. No może wcale nie musi? Tylko nie powinienem spamować? No właśnie. Trochę to zajmie, ludzie, mam wrażenie, wiecie? Mogę? Dziękuję. Oj tak, to trochę potrwa, ludzie. Ciekawi mnie, czy mamy antymaterię, tak jak syndrom, że możemy takie rzeczy wyczyniać, widzicie? <laughs> Możliwe. W sumie to jest przyszłość, nie? Wiecie, jeśli chodzi, wiecie o kogo mi chodziło, mówiąc syndrom zapewne. Pozdrawiam wszystkich fanów i nie ma mocnych. Oho. Dobra, jakoś to idzie. Żeby tego do dziury nie zrzucić tylko. A może i to nie byłby taki wielki problem, a bo ja wiem. Co to jest? Mała turbina wiatrowa. Ej, to może tego przecież. Mogę to zabrać do plecaka przecież, nie? O właśnie, no. Porządek sobie zrobię tutaj. No i git. To wytwarza energię tą, czy nie? Że wiatru nie ma po prostu, ludzie. Możliwe. Gruzy. Aha, dobra, to są duże gruzy. Czaję.
Nie wygląda na to, żeby był wiatr, ludzie, dlatego może nie ma energii po prostu. A bo ja wiem. Ale powiem wam, że to trochę trwa już. Ciekawe mnie, czy to są takie rzeczy, tylko wiecie, seasonal i tak dalej, że to będzie znikać potem, czy nie. Zobaczmy. A nie widzę. Tak, to jest coś swego rodzaju Battle Pass, wydaje mi się, wiecie? Tak sądzę właśnie. Że po prostu takie są rzeczy. No, tak myślę właśnie, że to jest to. A rób ta co chce, ta nie? Nie będę im bronił przecież. Szczerze, ja nie jestem jakimś fanem tego systemu, ale no cóż. Mogę podnieść? Dziękuję. Ja raczej nie jestem fanem tego systemu, bo mi się to kojarzy z grami typu Fortnite, nie? Po prostu chyba dlatego. To wydaje mi się, że to czysto dlatego. Takie skojarzenia mam. Znaczy, że mi się to źle kojarzy, dlatego. Dlatego tego nie lubię zbytnio. Dobra, zaraz tlen powolutku będzie znikał, ludzie. Już dobiegamy. Dobra. I git, tutaj można to zamontować, nie? O właśnie. No i git mamy. No i w sumie mogę z tego korzystać już, nie? Teraz. Dobra, dajmy to tutaj już. Wytwarzane gniotozyna. Zmutowane nasiono. O Jezu, co to jest w ogóle? Nie wiem, ludzie, dziwne rzeczy się tu dzieją. Dobra, zrobię to, trudno. Wiecie co? Może tą turbinkę tutaj sobie zamontuję, co wy na to? No, może zawsze będzie troszkę wytwarzać. No i spoko. Gites, dobra. Ludzie, słuchajcie, zobaczmy, ile trwa odcinek. Już pewnie z 10 minut, ludzie. 8, no dobra. Słuchajcie, lecimy do kopalni. To jest to samo? Zdaje się, że tak. Dokładnie. Tak, to jest to samo. No to co, ludzie, faktycznie, tak jak mówię, do kopalni chyba pójdziemy. O Jezu, co ja zrobiłem z tym? Wróć. Drukarkę sobie zabrałem normalnie.
Dobra, walnę to na razie tutaj. Dobra. I możemy lecieć, ludzie. I możemy lecieć. Żebym nie zginął na start, tak jak to było kiedyś, pamiętacie? <laughs> Dobra. No i złazimy. Okidoki, ludzie. Zaczynamy zabawę. Mogę TNT wziąć w sumie, no trudno. Okej, pobiegnijmy w tą stronę. Tu mnie jeszcze nie było. O kurde, co to jest? Okej, obawiam się, że to może mnie zabić. Trzeba uważać. O kurde, co to się stanęło z tym? To jakiś przedmiot do badań jest, prawda? Do uprawy. Można tylko sadzić. Mutacja niezgodna z komorą badawczą znika. Okej. Spoko, biorę. Wow, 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 nie o to mi chodziło. Aha, dobra, tutaj widzę, że już są moje też kable, które wcześniej... Aha, i tutaj był ten wybuch wcześniej, no dobra. Rozumiem. A to? O kurde! Ale to zabolało. Zeskanuj lub zbadać. Aha, no dobra. Nasiono nawet jest, ludzie. Jezu. Ostro, siostro. <laughs> Sweet Home Alabama. O kurde, dużo to daje bajtów, ludzie. Też jest minerał, ludzie. Proszę bardzo. Trzeba będzie to zabrać, słuchajcie, kiedyś. No, tutaj mam minerały. Wezmę jeden z nich, wychodząc stąd, słuchajcie. Generalnie tak, wiecie, co chciałbym znaleźć dzisiaj głównie? Chciałbym znaleźć ten, jak to się nazywało? Kurde. Nie pamiętam, jak to się nazywało nawet. Czego ja szukałem właściwie. No to do wytwarzania tej całej platformy handlowej, ludzie. Pozwólcie, że zerknę. Platforma handlowa. Żelazo właśnie i wolfram cały. Wolfram, szczerze mówiąc, nie wiem, gdzie się zdobywało, ale myślę, że gdzieś właśnie w podziemiach. Nie wiem, czy głębiej mi się trochę nie wkopał, wiecie? A to co to jest właściwie? W sensie o ten surowiec tutaj? Patrzcie, tu jest rzeczy do badania, nie? Dużo bajtów wlatuje. Ej, mogę już się nauczyć platformy handlowej. To się uczymy, oczywiście. Zaraz zobaczymy, co to jest. Sfaleryt. No dobra. Dobra, słuchajcie, trzeba by powolutku też wracać, myślę, mimo wszystko do domciu, bo... No zobaczcie, już mam sporo itemków, mimo wszystko. Patrzcie, jakie te jaskinie są rozległe w ogóle, jak patrzę teraz, nie? Kozackie to jest.
Wow, ludzie, patrzcie, tu jest jeszcze rzeczy. Zupełnie do jakiegoś innego systemu trafiłem, mam wrażenie. O kurde, a tam co to jest? Aha, to jest to, co trzeba elektryczność podłączyć. W sumie nie wiem za bardzo, co to robi dalej. No, mamy dużo minerałów chyba, znowu. Czy może nie tak dużo, ale są jakieś. Organiczny. Aha, dobra. O, tu są kolejne, biorę. Minerały mi dawać. O! Coż to jest? A, gruzy. Lateryt. No dobra, biorę. Cynk rafinowany, sfaleryt. Okej, biorę. Aha, to muszę zabrać ręcznie, to nie. Nie, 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 nie. Ręcznie to ja nie będę nic nosił stąd, słuchajcie. Czy no może oprócz rzeczy do badań. Okej. Jezu, ile tu jest rzeczy. Co to jest? Ale jaja, zobaczcie, tu jest rzeczy różnych. Ja pierdzielę. Lateryt. Znowu. A to? Ogniwa, super. Ogniwa, świetna rzecz. Węgiel. Uuuu. Moje. Czekajcie, nie mogę tego zabrać? Czekajcie, moment. No właśnie, tutaj sobie przyczepię. Dobra, żeby na wiertle zająć miejsce, nie? Dobra. Wo, nie to. Co to jest za surowiec właściwie? Aha, to jest lateryt, dobra. Uuu, zejście głębiej, ludzie. To mi się podobie. I chyba właśnie głębiej będą surowce, po które przyszedłem, ludzie. Oj, tak, podoba mi się to. Dobra, i tu mi się kończą kable, ludzie. I tam pójdziemy w następnym odcinku. <laughs> Serio mówię teraz, nie żartuję. W następnym odcinku tam pójdziemy. Dzisiaj, słuchajcie, pójdziemy na razie odłożyć wszystkie łupy z tej wyprawy, bo nie ukrywajmy, że nie ma ich mało. Może po drodze jeszcze znajdę coś ciekawego. To, czego nie zauważyłem wcześniej, prawda? Zgarniemy też jakiś minerał po drodze, słuchajcie. A czekajcie, tutaj nie będzie czasem pod tym jeszcze? Pamiętacie, że pod tym był jeden? Chyba nie.
Tam w oddali jest to coś, do którego trzeba podłączać, a ja nie chcę nic podłączać na razie. No dobra, ludzie. Chyba git. Znaczy może nie, że nie chcę, ale nie mogę raczej, nie? I tutaj jest wyjście, słuchajcie, z tej jaskini, ale takie, no właśnie naturalne wyjście, ale dobra, w sumie weźmy je. No tu dalej nawet przewód jakiś jest mój. Nadam tutaj, czemu nie? Patrzę, czy jeszcze nic nie widzę w tej okolicy czasem. Nie zobaczę. A to co to jest? Aha, wydawało mi się, że to coś jest. Dobra, słuchajcie, wiecie co, jednak wróciłbym się tędy, bo tam były jeszcze przewody moje. Znaczy nie przewody, tylko te, no minerały, które wcześniej odkryłem, nie? Dlatego tędy się chyba przebiegniemy, nie? Okej. I to chyba gdzieś tu było, nie? Chyba gdzieś już tutaj, no. I tu jest już moje wyjście. Ale te minerały gdzie są? To jest moje pytanie raczej. Czekajcie. Ej, zgubiłem się, nie widzę tych minerałów. Halo? Myślę, że to trochę dalej było. Myślę, że już je minąłem, wiecie? Dlatego tego nie widzę w tej chwili. Bo tutaj to pierdzielnęło wtedy, tak. I tutaj są minerały, dobra. Więc pozwolę sobie jeden zabrać. Mogę drugi wziąć ze sobą? Nie. Plecak pełny, dobra. Spierdzielamy. Powiem wam, że niezła eksploracja. Fajnie się bawię. Bardzo fajna gra. No to wyłazimy. Oj, mocium panie, daj mi wyjść. No i dobra. Dalej się to bada? Nie. No to możemy wpierdzielić minerał. Git. W ogóle ja tu wsadziłem ostatnio ogniwa zasilające, wiecie, do mojej bazy i mi zniknęły, czajcie? Ja nie wiem, czemu one mi zniknęły, czy one się rozładowują po jakimś czasie, czy co? Dziwna sprawa, nie? Nie wiem. Zobaczymy, może jakoś się będzie to trzymać tym razem. Dobra, słuchajcie, odłóżmy te itemki. Zresztą dość cenne. A to można posadzić. To wiecie co? Ja skoczyłbym sobie do mojego, że tak powiem, ogródku. I bym to posadził tutaj.
Czekaj, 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 nie tak. I git będzie rosnąć. I zobaczmy tutaj w ogóle, jakie są te receptury w końcu. Na próbka zmutowane, dobra, to jest to chyba. Tak? Tak, dokładnie to. A nie, to jest sykon... Aha, to nie wiem w sumie. Dziwna rzecz. Dobra, i jeszcze odłożyłbym resztkę tych itemków, które ja tu mam. Jeszcze tutaj w wiertle pochowałem trochę tego. No i dobra, ludzie. Chyba powolutku będziemy kończyć. Ja bym jeszcze sobie teoretycznie chciał odblokować laboratorium chemiczne, czy jak zwał, tak zwał, słuchajcie, bo... Zresztą gdzie to jest? To jest dość istotna rzecz, powiem wam. Piec do wytapiania. Służy do przetwarzania... Aha, ja to mam odblokowane przecież. Jest laboratorium chemiczne. Kurczę, ten wolfram, ludzie. I szkło. Naprawdę nie wiem za bardzo, co można stosować, żeby szkło otrzymać. Zaraz zobaczymy, bo można sobie przepalać surowce, tyle wiem w sumie. Ale pytanie, słuchajcie, co mi, kurczę, da szkło? Możemy zaraz sprawdzić, bo mam tutaj troszkę surowców, więc przetestujemy sobie każdy, który tak naprawdę potencjalnie jest do przepalania. I chyba to tyle w sumie. No, chyba to tyle. No to dobra, spróbujmy. Okej, da się. Da się. Jeszcze on. No i da się. Zobaczymy, ludzie. Któroś z tych musi mi dać szkło. Co to mi tutaj pokazuje? Zobaczę jeszcze, w tym czasie zerknę, ile czasu odcinka już jest. No, 20 minut. Bardzo dobry czas. Cieszę się. Bardzo dobry czas, dużo zrobiliśmy. Super odcinek będzie, reasumując. I zrobimy sobie screena może w tym czasie na odcineczek, wiecie? Tak w ogóle tutaj nasiono zasadzone. Patrzcie to, niezłe. O takiego screena sobie zrobię, o. Jest, poszedł screen, dobra. I co my tu mamy? Pokaż mi. Miedź. No dobra. Czyli z malachitu mamy miedź. To już jest dobra informacja. A organiczny obstałem, że też? Czy może nie? Organiczny też, czyli z tego pewnie węgiel jest, słuchajcie. Kurczę, zaraz się dowiemy, co to jest. A to nie wygląda, to wygląda trochę jak cyna, wiecie? Ta, którą znalazłem w kopalni. W tych całych, wiecie, zniszczonych pojazdach. Znaczy, czekaj, gdzie to jest? Gdzie ja tu cynę odłożyłem? Patrzcie, znowu zniknęło, widzicie to? Dlaczego to znika? Ej, bez jaj. Come on. Co to miało być?
Dziwna sprawa, powiem wam. No właśnie, cynk, nie cyna. No i tak się złożyło, że tuż obok, ludzie. A tego się nie da, okej. Jezu, czemu mi zabrało drukarkę? Oddaj drukarkę na miejsce. Dziwna sprawa. Co jeszcze można by przepalić z tego według was? Nie no, nie ewidentnie tutaj dają, zobaczcie, informację, co to jest tak naprawdę. Ewidentnie, ludzie. Ewidentnie tutaj jest czarno na białym pokazane, co to jest. Żywica, zasób naturalny, no ewidentnie widać, ludzie. No nic, ludzie, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, to było na tyle. Trzymajcie się, ja coś pokombinuję jeszcze poza odcinkami. Myślę, że w następnym odcinku wybierzemy się, słuchajcie, w głębi, w podziemia. To było na tyle, cześć i pa.